Cześć wszystkim. Już za kilka dni będą święta, tymczasem za oknem mróz i pizgawica. Lepiej być nie może. Pozwólcie, że posiorbię sobie herbatkę. <laughs> Zaczynamy. Wielokrotnie dostaję pod filmami pytania o mody, których używam. Pomyślałam, że przyszła pora, żeby podzielić się z wami tymi pysznościami. Znajdź pasztetową dobroć na gwiazdkę. Przede wszystkim wspomnę, że gram Wiedźmina na pieczonym ziemniaku, więc nie uświadczycie u mnie 4K teksturek. Modziszcza w dzisiejszym filmie będą się skupiać na gameplayu, usprawnieniach i innych takich tam pierdołach. I jeśli będziecie chcieli też materiał o strojach dla dziewczyn, to dajcie znać. Najlepszym w mojej opinii medium do instalacji modów jest Mod Manager, a razem z nim Script Merger. Jak dla mnie to najmniej konfliktowy sposób ich instalacji. Zanim przejdziemy do tych czysto soczystych modów, najpierw dwie rzeczy. Pierwsza to Mod Limit Fix, który zezwala na dodanie do gry większej ilości modów. Znika problem zablurowanych przejść w cutscenkach, a gra ładuje się bez zarzutu i się nie wykrzacza. Druga sprawa, która równie mocno usprawni Wam rozgrywkę z modami, jak i bez, to pozbycie się pliku Apex z folderu gry. Nie usuwajcie go, po prostu zrzućcie na pulpit tak jakby zabezpieczenie, gdybyście jednak tego pliku potrzebowali. Nie zauważyłam, żeby jego brak wpływał jakkolwiek negatywnie na jakość tekstur, a co lepsze, dodaje to kilkanaście FPS-ów, które akurat mnie na moim ziemniaczku ratuje. Teraz już możemy na spokojnie sobie modować.
Disable Storybook Videos.
Najbardziej oczywistą oczywistością dla mnie jest pokazanie Wam moda na pozbycie się pierdolenia jaskra pomiędzy ładowaniami save'ów. Co więcej mówić, spełnia swoje zadanie śpiewająco. Koniec z odczarowanie uny nie było łatwe i w kółko, i w kółko. Są jeszcze mody na zwiększenie udźwigu Geralta oraz na szybką podróż, ale je pewnie znakomicie znacie. A skoro podstawy za nami, przechodzimy do tych najlepszych.
Better Torches.
To mod, dzięki któremu scyzoryk w waszej kieszeni się uspokoi. Od teraz pochodnia jest kompatybilna z walką, jazdą konno, wspinaczką, kurwa nawet przez płoty można z nią skakać teraz.
E3 quen.
Przyznaję, znalazłam go dopiero na potrzeby filmu, ale mówię wam, to miłość od pierwszego użycia. To jedna ze wspanialszych rzeczy, jakie zobaczycie w tym filmie.
Tutaj mamy do czynienia z kompletną wymianą Quena na coś o wiele bardziej spektakularnego, jak i przydatnego. Znak ten nie jest już tylko zwykłym, płowym polem siłowym. Teraz to skondensowana w okluzji chmureczka, która wydaje się dość potężna. I tak jest. Naprawdę robi to wrażenie. Zwłaszcza w walce w połączeniu z lodowym ardem. Aż chce się zrobić builda pod coś takiego. Co więcej, znak wytwarza teraz własne światło. Można z nim sobie chodzić po jaskiniach, pływać i wszystko na luzaku widać. Kozackie w chuj.
E3 Dodge System.
Przede wszystkim zamienia potężne małpie fikoły na piruety, ale dla mnie liczy się ten ruch. To jest tak satysfakcjonujący widok. Geralt robi go automatycznie podczas walki, kiedy czeka na ruch przeciwnika. To jest taki malusieńki detalik, który u mnie na twarzy powoduje banana.
Geralt Brutal Fists.
Żałośnie patrzy się na to, jak zwykli chłopi klepią Geralta przy każdej możliwej walce na pięści, bo jego siła nagle równa się ukąszeniu pszczoły. A zatem oto jest remedium na bycie pierdołą. Teraz Geraltowi można skoczyć.
Galloping in Cities.
Po prostu odblokowanie możliwości jazdy płotką w zabudowaniach z większą prędkością. Tylko uważajcie tam na siebie.
Jebłem babę na pasach.
More Robes.
Modyfikacja wprowadzająca do zamku Wyzimie nilfgaardzką sprzedawczynię, w której asortymencie odnajdziemy większość, jak nie wszystkie, zbroje z drugiej odsłony Wiedźmina oraz stroje NPC-ów z trójki, dodatkowo peleryny i kaptury.
Black and White Ornate Robe.
Wpływa tylko i wyłącznie na kontusz, który nosimy podczas wesela z Shani. Barwi go na czarno, dzięki czemu zyskuje nietuzinkowy wygląd. I jak normalnie w realnym życiu takie paproszki na ubraniu doprowadziłyby mnie do apopleksji, tak tutaj uważam to za bardzo adekwatny detal.
Netflix Casual Outfit.
Co jest dobrego w Netflixowym Wiedźminie? Henry Cavill, choreografia walki Henry'ego Cavilla, muzyka i stroje Henry'ego Cavilla. I tutaj ten mod zmienia nam kolor najprostszej koszuli w grze. Nie pamiętam teraz, czy oryginalnie przy koszuli jest już taki sztylet, ale jak coś to tu jest. Lubię to zestawić z pomalowanymi na czarno spodniami żmii i butami wilka. Wtedy to wygląda tak elegancko.
Wszędzie jestem rozchwytywany, no.
Olgierd Scabbard.
Mod, do którego żywię swego rodzaju sentyment ze względu na postać Iris, wymienia on oryginalną pochwę szabli od Olgierda na tę, której on sam używał. Jest doprawdy piękna, drewniana i pełna kwiatowych ornamentów.
Fashion Appearance Project.
Jeśli, tak jak ja, nie lubicie, kiedy NPC wyglądają identycznie, ta modyfikacja przychodzi nam z pomocą. Poszczególne frakcje otrzymują kompletny overhaul ubranek i zbrojek. Widać wreszcie różnice między nimi.
Winter is coming.
To jest to, co do tej pory mogliście widzieć, czyli wszechobecny śnieg, mrozek, szadź i lekka mgła. Jest wersja dla samego Skellige oraz wersja dla całej Redanii. W ogóle to odblokowałam nową reakcję Geralta na śnieg.
Zaczęło sypać.
Dajcie znać, czy ją kiedyś mieliście. Ja to słyszałam teraz pierwszy raz.
New Lightning Effect.
Ostrzeżenie dla osób, które nie mogą patrzeć na błyskające światła. Teraz bardziej letnia odsłona moda pogodowego. Za burzami i piorunami również przepadam. I dla tych, którzy również lubują się w tych ekstremalnych zjawiskach pogodowych, mam tę modyfikację. Nadaje się idealnie pod skelligijskie sztormy. Błyski, huki, olbrzymie błyskawice. Jeśli piorun w coś uderzy, natychmiast to miejsce staje w ogniu.
Hat Putin. Selfie Stick.
Jeden z moich ulubionych modów, pozwalający spojrzeć na Geralta z bliższej, bardziej intymnej perspektywy. Można też nim powkurwiać NPC-ów w pobliżu, którzy zmuszeni będą do pozowania z nami do selfiacza.
Znikaj stąd, póki mam cierpliwość.
Pies ci mordę lizał, to jest wolna kraina, hołopole, nie rozumiesz tego, chmyzie?
Harnas BR.
Polska gra nie obejdzie się bez polskiego piwa.
Polska górą! Polska górą! Polska górą! Polska górą! Polska górą!
Mod jest prosty. Dodaję do asortymentu kupców i karczmarzy Harnolda. Proste, a cieszy.
New Hairstyles and Beards for Geralt.
Najczęściej w swoich filmach daję Geraltowi taką jakby zalizaną do tyłu na żel fryzurę. Pochodzi ona właśnie z tej modyfikacji, która z samych fryzur dodaje jakieś kilkanaście, między innymi jeszcze takie wikińskie warkoczyki, które lubię zestawiać ze zbroją miśka. Dochodzą także najróżniejsze brody. Do samego moda dostępne jest polskie tłumaczenie, co by mieć wszystko w interfejsie ładnie poukładane.
Bald Geralt.
Na sam koniec to, na co niektórzy z Was być może czekali. Dzięki nowym możliwościom z poprzedniego moda, u fryzjera możemy ogolić naszego Geralta na zapałkę. A mod na łysość sprawia, że wszelka tekstura włosów znika kompletnie i mamy cudowną łysą glacę. Sami spójrzcie, tutaj jeszcze tylko kodu kreskowego brakuje.
I tak jak mówiłam, dajcie mi znać, czy chcielibyście zbiór modów na fatałaszki, fryzury i takie tam dla innych postaci. Wszystkie linki do modów postaram się umieścić w komentarzu pod filmem. Pora na niespodziankę dla Was ode mnie. Otóż założyłam Discorda. Mocno się z tym wstrzymywałam ze względu na to, że nie byłam pewna, jak będę się z tym czuć i czy będzie mi to odpowiadać. Póki co będą tam tylko i wyłącznie kanały tekstowe. Na więcej nie pozwala mi mój komfort. Sam serwer jest jeszcze w powijakach, ale wierzę, że razem uda nam się stworzyć tam coś fajnego. Jeśli ktoś żywi chęć, by dołączyć, zapraszam cieplutko. W wolnych chwilach będę tam wpadać. Tymczasem wesołych świąt wam życzę, żebyście się pysznie obżarli i potem leżeli brzuszkiem do góry. <laughs> Pozdrawiam moich wspierających, zapraszam na mojego Instagrama i już oczywiście też Discorda. Trzymajcie się i cześć.